Siema, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cyberpunka. Także lecimy z głównym wątkiem, spotkaj się z Takemurą. Jedziemy takim, nie wiem co to jest, ale bardzo słabo jedzie. Taki ala Smart, czy coś takiego. Zobaczymy, co tutaj Takemura nam powie. O kurde. Nie no, ewidentnie będzie trzeba furę zmienić. W ogóle mamy... Aha, bo górą mamy jechać. O kurde. Dobra, jedziemy tu. Jedziemy do góry. Kurde, strasznie to wywrotne. Masakra. Ale jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Także zupgrade'owaliśmy, mamy ostrza modlif-, modliszkowe. Czekajcie tutaj. Strasznie źle ten radar działa, jeżeli chodzi o nawigację do jeżdżenia. Wkraczasz na nowy obszar, spoko. Naprawdę. Ta nawigacja to jest tragedia w tej grze. No ale da się, da się robić te misje. Doki Japantown. Musimy z Takemurą. Mam nadzieję, że tam nie będzie żadnej rozróby. Ale amunicję mam na pełno. Także powinno być dobrze. Kurde, taki smart. Ja pierdzielę. No i miałem tutaj zjechać. No czekajcie, bo tu też się da. Gdzie, gdzie, gdzie? To jest właśnie ten problem, że w tej nawigacji po prostu za późno pokazuje, gdzie się ma zjechać, nie? Już nie zdążycie wyhamować ani zareagować, bo musielibyście cały czas na nawigację patrzeć. To jest po prostu za późno. Kurde, no. Dobra. Coś tu na zielono jest. Store. A można kupić różne rzeczy. Dobra, jedź tym złomem. Masakra. Masakra. O. Tu mamy wjechać, dobra. Nie ma tu jakiejś znajdźki. O, coś tu leży. Patrzcie, skrzynka jest. Modna koszula. Dobra, modna koszula zawsze coś. Zawsze coś.
Ktoś by powiedział, takie małe autko to akurat do... O, tutaj mamy zieloną skrzynkę. Patrzcie ty, dobrze, że włączyłem, bo się tutaj przydało. Jeszcze coś tutaj mamy? Nie. W takich miejscach zawsze lubię się tutaj spamić te legendarne przedmioty, także warto. Czasami naprawdę warto posprawdzać. sto dwadzieścia metrów i jesteśmy u Takemury. <clears throat> dziewięćdziesiąt metrów. Japantown. Dobra, jesteśmy. Nic tu nie leży? Nic nie. Nic nie ma. Dobra. dziesięć metrów. Gdzie on jest? Poczekaj, no czekam. Jakiś czas później.
Dobrze cię widzieć, Vi.
O, jest.
Trochę odludne miejsce wybrałeś.
W sam raz na spotkanie takie jak to.
Gdzie ten twój kumpel?
Oda za chwilę powinien się zjawić.
Powiesz mi wreszcie, co to za jeden?
To ochroniarz Hanako Samy.
Hanako Arasaki? Mówimy o córce samego Saburo? Tej z lotniskowcem w zatoce?
Mhm. Jeśli nam uwierzy, umówi nam z nią spotkanie.
Taka z niego sekretarka. Równie dobrze może nas wydać.
Nie zrobi tego, to honorowy człowiek.
Ta, bo Arasaka właśnie takich zatrudnia.
Komuś takiemu jak ty pewnie trudno w to uwierzyć. Samochodem. To dobrze rokuje. Przynajmniej go widzimy.
O, przyszła fura. Przyjechali. <clears throat> Trochę go za tyle podało.
Takemura-san.
Oda.
Poda do radości.
To on? Twój złodziej?
Mój świadek. Tak, to Vi.
Potrafię mówić.
Więc mów. Podobno coś wiesz.
To ci się nie spodoba. Chcę gwarancji bezpieczeństwa.
Masz ją.
Możesz mu wierzyć.
No dobrze. Tamtego wieczoru byłem w Konpeki Plaza. Na początku wyglądało to jak zwykła kłótnia. Ale nagle Yorinobu rzucił się na ojca i zaczął go dusić.
Milcz. Ani słowa więcej. Sprowadzisz na siebie wyrok śmierci.
To prawda. Hanako sama musi go poznać.
Jestem zajęty myśleniem, jak zapewnić jej bezpieczeństwo w tym mieście.
Co może jej grozić?
Teraz? Nic. Podczas parady na cześć Saburo-samy? Wszystko.
Przyprowadzam ci naocznego świadka jego śmierci, a ciebie zajmuje pierdolona parada?
Zgadza się. W przeciwieństwie do ciebie dopełniam swoich obowiązków.
Przecież nie możesz tak tego zostawić.
Pożałujesz tych słów.
Jedyne, czego żałuję, to to, że zgodziłem się na to spotkanie. Jest nagroda za twoją głowę. Już wyświadczam ci przysługę, nie dostarczając jej na biurko Yorinobu-samy.
Przepraszam, że się wtrącam, ale długo jeszcze?
Co ty byś zrobił na moim miejscu?
Dostarczyłbym twoją głowę na biurko Yorinobu.
W takim razie masz szczęście, że nie jestem tobą.
Nie możesz tego zignorować.
Oda, nie prosimy o wiele. Jedno krótkie spotkanie. To Hanako powinna zadecydować, czy mi uwierzyć. Nie ty. Pomożesz?
Nie zrobię tego, ale pozwolę wam odejść. Opuścicie miasto. Jeśli jeszcze raz zobaczę któregoś z was, nie będę taki wyrozumiały.
Uważaj, przyjacielu. Wszyscy jesteśmy daleko od domu.
I bardzo kurwa dobrze. Jeden oszołom z Arasaki w zupełności wystarczy.
Nieźle.
No cóż, przynajmniej spróbowaliśmy.
I chyba coś osiągnęliśmy.
Tak? Jak to?
To, co Oda powiedział, że po paradzie wracają do Tokio. No nie rozumiesz, parada. To może być nasza szansa. Gdyby udało nam się jakoś zbliżyć do Hanako-samy. Ale najpierw trzeba będzie zrobić rekonesans. Będziemy potrzebować dokładnych planów Japantown. Masz tu znajomości.
Poczekaj.
Może jakiś fikser mógłby nam pomóc.
Aha. Aha. Takie rzeczy.
Jest taka fikserka. Wakako Okada. Prowadzi salon pachinko przy Jig Jig Japantown.
Powinniśmy jej złożyć wizytę.
Zabierasz się ze mną?
Dobra.
W porządku.
Jedziemy. Jedziemy.
Cholera, niedobrze.
A znowu... Znowu chip tutaj.
G G Street? Co to za nazwa?
Nazwa z Night City.
Zaczynam myśleć, że robisz mnie w chuja.
Ej, kurde, mój samochód. Co ty robisz?
Wiesz może, co dzieje się w Arasace?
Tylko tyle, ile da się wywnioskować z wiadomości w telewizji. Yorinobu i jego marionetki szczerzą się do kamer i zapewniają, że wszystko jest w porządku. Ale wiesz co?
Ojej.
Im szerszy uśmiech, tym bardziej fałszywy.
Wszystko u ciebie w porządku?
Tak. Skąd ta troska?
A stąd, że mamy wspólne interesy. Zapomniałeś?
Oczywiście, że nie.
To dobrze. W Night City łatwo zarobić kulę, a ja potrzebuję cię żywego. Dlatego pytam.
No to już wiesz, że żyję. To o siebie powinieneś się martwić.
Kurde, ale fura. Daleko jeszcze? jeden przecinek dwa kilometra? Czy mi się wydaje tylko? Nie no, bo to w Japantown jest, to w sumie... <clears throat> W sumie zaraz powinniśmy być. Chyba. Chyba, chyba. O, bo on tu skręca, to zaraz będzie. O, tam coś jest. Się. Kurde, bym wyskoczył. Ale jak już jedziemy tutaj, to... To niech będzie. Gazu Takemura. Kurde, bo jedziemy za długo. Też coś jest. Patrzcie, jeszcze tyle misji pobocznych zostało. A tyle, tyle już zrobiłem. O, jesteśmy. O, parkuj to.
Leży tu coś, nie? Cywile, nie ma żadnego poszukiwanego. Czasami się może trafić. Pohakujemy sobie.
Tęskniłem za tym dźwiękiem.
O kurde.
Ależ Rogue, to jakieś nieporozumienie. Nie wiem, kto obrobił twoich ludzi, ale nie byli to Tigersi. Moi chłopcy znają zasady. A teraz przepraszam, mam gości.
Ta, ta, na pewno.
Wi, dobrze cię widzieć. A kim jest twój uroczy przyjaciel?
Skoczymy sobie na, biur na biurko.
Pracujemy nad czymś razem, to wszystko.
Takemura 五郎です。岡田さん、お会いできて光栄です。
No proszę, dżentelmen. Szkoda, że poszukiwany przez wszystkie służby Arasaki. A ty, Wi, przyprowadzasz go prosto tutaj. Podaj mi jeden powód, dla którego nie zadzwonię teraz do odpowiednich ludzi.
Gdybyś chciała zadzwonić, już byś to zrobiła. Jesteś ciekawa, z czym przychodzimy.
Hmm?
Mów, czego chcecie. Tylko pamiętaj, że wciąż mam telefon pod ręką.
Gdzie masz ten telefon? Patrz, jak kłamie.
Potrzebne nam informacje na temat parady w Japantown.
Czyli chodzi o Arasaka. Znów. Nie rozumiem tylko, dlaczego przychodzisz z tym do mnie. Dexter DeShawn nie odbiera?
Takemura, możesz przypomnieć, czemu Dexter DeShawn nie odbiera telefonu?
Bo Dexter DeShawn nie żyje.
Zaszlachtowany na wysypisku przez jakiegoś bandziora z Arasaki? Przykra sprawa.
To miała być groźba?
Nie, po prostu wyjaśniam, dlaczego nie mam kontaktu ze swoim starym fikserem.
To dobrze, bo poszlibyście w jego ślady.
Nie mamy złych intencji. Po prostu potrzebujemy tych informacji. To sprawa życia i śmierci.
Wszystko jest na drzazgach.
Ile to będzie kosztować? Ja jestem spłukany.
Widzę. Dostajecie je gratis.
Okada-san, najwięcej kosztują rzeczy otrzymane za darmo.
Bierzecie czy nie?
Na pewno za darmo?
Mam swoje powody i cierpliwość na wykończeniu.
Bierzemy. A co?
Japantown. Na czas parady cały ten obszar zostanie wyłączony z ruchu. Główny punkt programu? Pokaz platform Dashi. Przelecą tędy, wysoko ponad ulicami. Wzdłuż całej trasy jest sporo balkonów, pomostów i punktów zapewniających dobrą widoczność. Hanako Arasaka będzie gościem honorowym. Wygłosi przemówienie z największej platformy, a zrobi to dokładnie w tym miejscu.
Aha.
Niewiele wiemy o ochronie, ale po ostatnich wydarzeniach Hanako będzie świetnie strzeżona. Podczas poprzedniej parady rozmieścili swoich tajniaków w tłumie. Mieli też kilku wyborowych snajperów i drony, i co najmniej jednego netrunnera, gdyby wam było mało atrakcji. Do obserwacji terenu wykorzystają miejski monitoring. Punkt dostępu znajduje się w tej starej, zautomatyzowanej sterowni. Przydatna sprawa, gdyby mnie ktoś pytał o zdanie. Po wszystkim platformy opuszczą Japantown, a my jak co roku zostaniemy z górami śmieci, których nikt nie posprząta. To wszystko, co mam.
Musi wystarczyć.
Spoko.
Teraz powinniście stąd iść.
Nie interesuje cię, do czego nam to wszystko potrzebne?
Całkiem dobrze mi z błogą nieświadomością. Zresztą przecież wkrótce się dowiem.
Dzięki.
Dziękujemy, Okada-san.
No i pyk. Dobra, pohakujemy jeszcze tutaj. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Cywile.
Urocza kobieta. Te dane to naprawdę może być użyteczne. Ale spróbuję się jeszcze czegoś dowiedzieć na własną rękę. Trochę się tutaj pokręcę, przedzwonię w parę miejsc. Dam ci znać, jak tylko wypłynie coś nowego.
Spoko. Poczekaj dzień na telefon Takemury. Okej. Okej. A tutaj można...
Nie. Nie ma. Gdzieś tu można sprzedać. Co nieco.
Chcę zobaczyć, czym handlujesz.
Dobra, co on tu ma? Faktycznie nic tu nie ma. Ale ja tu mam za to dużo do sprzedania. Wszystko mu tu posprzedajemy. Patrzcie, ile broni ja tu zebrałem. Snajperę zostawimy. Czy smart. Snajperska. sto sześćdziesiąt. Obrażenia pięćset siedemnaście do... Nie, to tamta snajperka lepsza. Czekaj, czekaj. Aha, dobra. Mam. Pistolet jest git. Co, mam go zostawić sobie? A, karabin szturmowy sprzedaj. Snajperkę sprzedaj. Dobra, to by było na tyle. A jeszcze ciuchów tutaj, ja pierdzielę. A przedmiot jest w użyciu. Nie no, myślę wystarczy. Tutaj jeszcze mamy. Kurde, ja go zostawię w ogóle bez kasy, nie? Ja pierdzielę. Czekajcie, gdzie to było? Aha, dobra. Zostawię gościa bez kasy. dziesięć tysięcy miał, a zostanie bez. Patrzcie, takie kaktusy, ile to kasy za te napoje zwykłe. Dobra.
Jakie to drogie wszystko. No tak jak mówiłem, prawie bez kasy zostanie. Eee, ale to dobrze. pięćdziesiąt tysięcy. pięćdziesiąt tysięcy. Może jakieś wszczepy będę mógł sobie kupić. Patrzcie, ogórki kiszone. trzysta dolarów. Czyli opłaca się wszystko zbierać. Co tu jeszcze mamy? Pocisk zapalający. Bateria czarnorynkowa. Dobra. dziesięć koła wpadło.
I co, spróbowałeś szczęścia na automatach?
Słucham?
No, wyglądasz na takiego, co może liczyć już tylko na uśmiech losu.
Tak pan myśli?
Myślę, że fortuna kołem się to.
Opowiedz mi o swoich fantazjach.
Kosiarka. Dobra. Czyli musimy czekać na telefon Takemury. W tym czasie co zrobimy? W tym czasie zajmiemy samochód Takemury. Co, nie da się od Takemury samochodu wziąć? Faktycznie. Nie da się. Co tutaj jest? No musimy samochód wziąć, bo to nie będziemy tutaj F potwierdź. O. Kurde, jeszcze nie mówcie mi, że... O, jedzie. Mamy. Jedziemy. Także musimy czekać na Takemury. Tutaj jakiś rozbój w toku. Rozbój w toku.
O kurde ty. Czemu ja go nie trafiłem? Jak to się stało? Ej, co się celownik popsuł, czy mi się wydaje? Co jest? Kurde. Czy gościa się nie da zabić? Mi się wydaje. O co chodzi, panie? O co chodzi? Chodź, cwaniaku, mi powiedział ty. Patrz go. Jest. Jest. Ty dziwne, czemu nie mogę trafić? Widzieliście to? Wszystko się odbija od niego. Kurde, jeszcze mo- motor wysadziłem. Ja pierdzielę. No niechcący chyba zastrzeliłem. Ale co zrobić? No jest amunicja.
Co tu jest? O, tu jakaś paczka. Kask enduro, bojówki taktyczne. O, patrzcie. Opłacało się zrobić tą misję. Opłacało zrobić się tą misję, także bardzo ładnie. <clears throat> O, tu więcej ciał leży, widzę. Znowu będzie kas kasa. O, tu sporo leży. O, jakaś walizka. I legendarny przedmiot, to by było. Już myślałem. Też coś leży, patrzcie. W takim miejscu to już powinno coś legendarnego leżeć, nie? Patrzcie, nie da się podnieść. Tak. W takich miejscach to już powinno naprawdę coś legendarnego leżeć. Da wejść? Nie. Dobra. Poczekaj na telefon od Takemury. Ej, nie zabrałem tego. Ale ja, ja. Dobra. Dobra, także czekamy na telefon od Takemury. <clears throat> Myślę, że w następnym odcinku do nas zadzwoni i się dowiemy więcej. Także w tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego odcinka. Będzie ciekawie. Główny wątek będziemy robić teraz przez cały czas. Także myślę aż do napadu na paradzie. Także zapraszam serdecznie. A w tym odcinku to wszystko. Także trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.